Mikołaj Madej, witam Państwa i zapraszam na sport. Piłkarze Ł K S-u odnieśli siódme z rzędu zwycięstwo w rozgrywkach pierwszej ligi. Kolejną ofiarą łodzian była Odra Wodzisław. Spadkowicz z Ekstraklasy przegrał na stadionie przy Alei Unii zero do dwóch, choć gospodarze grali bez swoich czołowych zawodników Marcina Mięciela i Dariusza Kusa. Mecz z Odrą, choć toczony w przenikliwym zimnie i przypadającym deszczu, był szybki i ciekawy. To zasługa obu drużyn.
Zdawaliśmy sobie sprawę, że zespół Odry to nie jest ot taki sobie zespół, że pozycję, jaką zajmuje w tabeli na dzisiaj dziewiąte miejsce, to jednak nie jest to miejsce, które, jak dzisiaj widzieliśmy, prezentuje umiejętności na boisku. Zespół grał bardzo dobrze, sytuacji w tym meczu z jednej i z drugiej strony było bardzo dużo.
Pierwszą stworzyli goście. W ósmej minucie sam na sam z łódzkim bramkarzem był Łukasz Skrobacz, ale Bogusław Wyparło tradycyjnie pokazał klasę. Dwie minuty później w podobnej sytuacji Michał Buchalik obronił uderzenie Rafała Kujawy, a Damian Seweryn nie zdążył z dobitką. Bodzio W raz jeszcze wykazał się nieprawdopodobnym wręcz refleksem, gdy w dwudziestej szóstej minucie odbił strzał Andrzeja Rybskiego z dwóch, może trzech metrów. I wreszcie nadeszła czterdziesta pierwsza minuta. Jakub Kosecki dostał znakomite podanie od Marcina Smolińskiego i mimo, a może właśnie dzięki interwencji obrońcy, strzelił pierwszą bramkę meczu. Do przerwy Ł K S prowadził jeden zero.
Widać było w pierwszej połowie, że brakuje nam tych czołowych zawodników, ale w, w przerwie dobrze sobie ze sobą każdy porozmawiał i wyszliśmy z innym nastawieniem.
Potwierdzeniem tego były akcje z pierwszych minut po zmianie stron, ale strzały Krzysztofa Mączyńskiego i Marcina Smolińskiego były niecelne. Swoje okazje mieli też goście. Szalał wprowadzony w czterdziestej szóstej minucie na boisko Koba Szalamberidze. To po jego uderzeniu znów dobrze zachował się Wyparło, w przeciwieństwie do dobijającego Marcina Chmiesta, który fatalnie spudłował.
Myślałem, że może w tej końcówce coś po stałym fragmencie gry uda nam się wyrównać, zdobyć tą bramkę. Także tutaj zespół gospodarzy skontrował nas.
Kontrę trzy minuty przed końcem meczu rozpoczął Michał Łabęcki, dokładnie podając do szybko wybiegającego na pozycję Koseckiego, a ten bez większych problemów pokonał bramkarza Odry, ustalając wynik spotkania.
Myśmy mieli troszeczkę więcej szczęścia, a przy tym mieliśmy takiego dzisiaj napastnika jak Kosecki, który, że tak powiem, załatwił dzisiaj całą sprawę. I trzy punkty.
Cieszę się, że strzeliłem te dwie bramki, ale no bez całej, bez całego zespołu i bez zaangażowania na pewno byśmy tych punktów nie zdobyli, a na pewno nie było łatwo.
Postawę młodego zawodnika docenili kibice, którzy urządzili mu owację na stojąco, gdy w dziewięćdziesiątej minucie zmieniał go Artur Golański.
Chciałem podziękować kibicom, którzy dzisiaj się stawili na, na trybunach i zachęcić kolejnych, żeby przychodzili w jeszcze bardziej liczniejszej grupie, bo na pewno o wiele łatwiej się gra, jak się ma większe wsparcie i, i, i no, siedem zwycięstw z rzędu na pewno jest na co patrzeć i tak jak mówię, zapraszam na następny mecz i mam nadzieję, że będzie zdecydowanie więcej kibiców.
Najbliższa okazja we wtorek o dziewiętnastej. W Pucharze Polski Ł K S zagra z Lechią Gdańsk. A teraz